Kiedy kilka tygodni temu pierwsze sondaże pokazywały zwyżkę sondażową Sławomira Mentzena, można było to zlekceważyć. Można było powiedzieć, że przecież jeden sondaż wiosny nie czyni. Ale dzisiaj chyba możemy z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że Sławomir Mentzen nie tylko zagwarantował sobie mocny brązowy medal, ale będzie bił się także o medal srebrny, a być może, kto wie, czy nie o zwycięstwo w wyborach prezydenckich. Co zdecydowało o tym, że kandydat Konfederacji poszybował w górę i jak daleko jeszcze może zajść w tych wyborach? O tym w dzisiejszym komentarzu.
Witamy w Klubie Jagiellońskim, gdzie tworzymy wizję prawicy przyszłości, prawicy bardziej chrześcijańskiej i bardziej demokratycznej, prawicy, na którą będą głosować Twoje dzieci.
Zacznijmy od tego, że ta kampania Sławomira Mentzena jest na pewno oryginalna. Zacznijmy od takiego argumentu, który jest prosty, oczywisty, o którym pewnie już nieraz słyszeliście, bo przecież te zdjęcia z tych spotkań Mentzena w całej Polsce są bardzo popularne. Mentzen jeździ intensywnie i nagrywa w takiej ciekawej, w takim ciekawym anturażu. Widzimy tam modne standy, to wszystko jest bardzo często dobrze podświetlone w nocnej aurze, kiedy wielu ludzi w różnych miejscowościach przychodzi na te spotkania, naprawdę te zdjęcia robią wrażenie i pewnie nakręcają także innych zwolenników w innych miastach, którzy także chcieliby być częścią tego widowiska. To jest taki pierwszy argument, który ja bym wskazał, dlaczego ta kampania Mentzena jest ciekawa. Mentzen jeździ po Polsce i pokazuje się po raz pierwszy osobom, które widziały go tylko i wyłącznie wcześniej w internecie. Przychodzą na te spotkania, zabierają swoje rodziny, zabierają swoich znajomych i po raz pierwszy można powiedzieć, że ludzie, którzy wcześniej znali tylko i wyłącznie Mentzena z TikToka, być może z innych kanałów społecznościowych, teraz mogą go zobaczyć na żywo. Możecie powiedzieć, ale na czym ta oryginalność Mentzena polega? Przecież wielu innych kandydatów, wielu innych partii również jeździ po Polsce, ale na kampanię Mentzena zwróciłbym uwagę przede wszystkim, bo właśnie ta, to postawienie na internet to było coś, co było bardzo charakterystyczne dla Konfederacji. I to właśnie Konfederacja i Sławomir Mentzen na tej e, wizycie po różnych miastach w Polsce może zyskać najwięcej, bo tam po raz pierwszy mogą Mentzena spotkać ludzie, którzy wcześniej go po prostu nie widzieli, ale także nie widzieli żadnego innego przedstawiciela tej formacji, bo Konfederacja jest tą siłą polityczną w Polsce, która do tej pory była mocno osadzona w raczej w największych polskich miastach, czy nieco mniejszych, ale już na pewno nie miała takich głębokich struktur, można by powiedzieć, które mogłyby przedstawicielom Konfederacji organizować takie spotkania w terenie. I ta kampania wyborcza uważam, że jest świetnie wykorzystywana właśnie przez Mentzena do tego, żeby się zakorzenić w tej lokalnej Polsce i to właśnie w tej lokalnej Polsce Mentzen zdobywa to poparcie. To był argument numer jeden, ale tych argumentów jest oczywiście więcej. Argument numer dwa, który bym wskazał, to przede wszystkim odejście z Konfederacji Grzegorza Brauna, a wcześniej Janusza Korwin-Mikkego. Wielu przed miesięcy zastanawiało się, czy to odejście Brauna, o którym dyskutowało się już od dawna, będzie dla tej formacji dobrym posunięciem, bo przecież Braun mimo swoich kontrowersji jest politykiem, który w tym elektoracie ma dużą rozpoznawalność, ma też swój elektorat i bez wątpienia stanowił no, ważne ogniwo przez lata. Przypomnijmy, był tym trzecim, można powiedzieć, filarem poparcia, czy w ogóle całej struktury Konfederacji obok wolnościowców i narodowców. Brauniści byli ważnym filarem tej całej formacji i no, nie było łatwo podjąć decyzję o tym, żeby się rozejść. Ostatecznie okazało się, że sama decyzja Grzegorza Brauna o tym, żeby startować w tych wyborach, była świetna, no przede wszystkim dla Konfederacji, bo zmywała z tej, z tego ugrupowania takie oskarżenie, że wyrzucają polityka, który jest znany. Jest rzeczą oczywistą, że w sytuacji, w której Sławomir Mentzen podjął decyzję o tym, że żeby startować w tych wyborach, no to Konfederacja nie miała innego wyboru, jak to, żeby po prostu Brauna usunąć ze swojej formacji wtedy, kiedy on zadeklarował, że również w tych wyborach będzie startował. I pojawiły się pierwsze komentarze, no, że właśnie to będzie bolesna strata, bo przecież Grzegorz Braun to co najmniej kilka procent poparcia w tych wyborach. To, co sondaże pokazują na dzień dzisiejszy, to poparcie dla Grzegorza Brauna na poziomie dwóch, trzech, czasami nawet czterech procent. Nie jest to nic, ale na pewno jest to dużo mniej niż liczba potencjalnych wyborców, których Mentzen zdobył e, przez ten czas, odkąd Braun z Konfederacji odszedł, a część z tych wyborców zapewne przyszła do Konfederacji, zaczęła się przyglądać Mentzenowi właśnie dlatego, że te najbardziej radykalne skrzydło zostało, zostało opróżnione. Konfederacja moim zdaniem dzisiaj jest w takim optymalnym punkcie, z punktu widzenia oczywiście własnych interesów, między z jednej strony odpowiednią dawką antyestablishmentowości, ale z drugiej strony jednak zaczyna być wiarygodna dla tych ludzi, którzy jednak boją się radykalizmu, nie chcą wpadać w tak zwany, tak zwany szuryzm i dla tej formacji, dla Mentzena okazało się, że to odejście Brauna było naprawdę bardzo dobre. Wreszcie argument trzeci to jest taki swoisty zeitgeist, można by powiedzieć, taki dobry moment, który dzisiaj jest dla całej Konfederacji, również dla Mentzena. Ten moment wynika przede wszystkim z tego, że te tematy, o których Konfederacja mówiła przed laty, na które nie było wtedy odpowiedniego politycznego popytu, dzisiaj okazuje się, że są dużym zasobem tej formacji. Kiedy Konfederacja jako pierwsza w polskim parlamencie wykazywała taką ukrainosceptyczną postawę, wszyscy mówili, no, że to jest po prostu gwóźdź do trumny. Pamiętamy też polityków Konfederacji, którzy wtedy zadeklarowali, że z tą partią po prostu i z takimi poglądami nie chcą mieć do czynienia. Wówczas y, faktycznie sondaże pokazywały, że Konfederacja była w dużym y, kłopocie, sam elektorat Konfederacji w tej sprawie był podzielony. Natomiast dzisiaj widzimy, że ta postawa, można powiedzieć, poniekąd procentuje. Dlatego, że w Polsce możemy obserwować trzy takie zjawiska, które wydają się sprzyjać Konfederacji, które dają jej wiatru w żagle. To pierwsze zjawisko to jest zmęczenie uchodźcami. Polacy już dawno y, zmienili swój stosunek do ukraińskich uchodźców. O ile te pierwsze miesiące były takimi miesiącami silnego wsparcia, solidarności, też braterstwa, współczucia, tak dzisiaj po tych trzech latach wojny w zasadzie ta sytuacja spowszedniała. Wielu Polaków uważa, że ci uchodźcy w zasadzie już są migrantami, więc nie wymaga to jakiś, jakiegoś szczególnego wsparcia ze strony państwa, wręcz przeciwnie, zastanawiają się, czy polskie państwo powinno dalej e, wspierać ich w taki szczególny sposób. No i tutaj Konfederacja ze swoimi poglądami wpisuje się w te społeczne nastroje i e, korzysta na tym zmęczeniu stricte ukraińskimi uchodźcami. E, To, że Rafał Trzaskowski w swojej kampanii wyborczej przedstawił pomysł skrócenia programu osiemset plus dla Ukraińców tylko do tej grupy, która pracuje, płaci podatki, to jest przecież nic innego jak przyznanie racji Mentzenowi, który przecież takie postulaty, takie narracje w, nie tylko w tej kampanii, ale i wcześniej mówił nieraz. Wreszcie mamy też do czynienia z samą Ukrainą, nie tylko z ukraińskimi uchodźcami, ale też z państwem ukraińskim, z prezydentem Zełenskim, z jego administracją. Polacy są rozgoryczeni tym, jak Ukraina traktowała Polskę w ostatnich już nawet nie tygodniach czy miesiącach, ale można by powiedzieć od dłuższego czasu. Oczywiście to nie zaczęło się za obecnego rządu, tylko jeszcze za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości. Wówczas mieliśmy pierwsze spięcia z Ukraińcami, jeśli chodzi o kwestię transportu zboża, o kwestię też transportu. Strona ukraińska wyraźnie dawała do zrozumienia, że Polska powinna wspierać Ukrainę bez żadnych oczekiwań, ponieważ w stanie wojny nie należy takich oczekiwań formułować. I ta postawa na początku nie podobała się politykom Prawa i Sprawiedliwości, później zaczęli em, też tą postawę krytykować, ale widać ewidentnie, że w tej krytyce byli spóźnieni wobec Konfederacji. Ta Konfederacja jako pierwsza mówiła o tej potrzebie silniejszej asertywności i dzisiaj tak naprawdę tym językiem asertywności mówi cała polska klasa polityczna. Więc dzisiaj można powiedzieć, że te poglądy Zełenskiego i Takie poczucie, że Ukraina nie zrobiła wystarczająco wiele dla Polski. Nie tylko nie pokazała wdzięczności takiej symbolicznej, nie popchnęła sprawy Wołynia, ale także nie wykonała takiego żadnego gestu, który by pokazywał, że Polska jest ważna. A mało tego, dla elektoratu prawicy można powiedzieć, że dokonała czegoś no, wręcz zbrodniczego. Na, był taki moment w, przed wyborami parlamentarnymi w Polsce, gdzie ewidentnie to ekipa Zełenskiego grała na zmianę rządu w Polsce, licząc na to, że rząd liberalny będzie bardziej skłonny do po, po prostu pewnych ustępstw, nie będzie mocno forsował tej polityki historycznej. I co więcej, Ukraina zbliżyła się wówczas z Niemcami, liczyła, że Niemcy są w stanie dać więcej, a od Polski już nie liczyła na nic, bo przecież Polska to, co miała, to dała na samym początku wojny. I to spowodowało, że przede wszystkim w elektoracie prawicy pojawiła się taka mocna emocja antyukraińska, bym powiedział nawet, czy na pewno ukrainosceptyczna, i na tej emocji, na tą emocję wskoczył PiS, ale widać, że wskoczył na bardzo mocno spóźnioną falę. Pierwsza, bez wątpienia, była Konfederacja.
Drodzy widzowie, szanowne słuchaczki, przerywamy audycję Klubu Jagiellońskiego, by prosić Was o wsparcie. Wierzymy, że Polska potrzebuje wizji prawicy przyszłości. Proponujemy ją w naszych programach i artykułach, ale żeby ta praca przyniosła efekty, konieczne jest Twoje zaangażowanie. Są na to trzy metody. Pierwsza to Twoje wsparcie finansowe. Kliknij w link pod tym programem i dorzuć się do jego tworzenia. Każda wpłata, siedem albo dwieście trzynaście złotych, ma znaczenie. Druga to stały kontakt z nami. Zostaw nam swój adres mailowy, a w każdą sobotę o godzinie dziesiątej otrzymasz najlepsze materiały tygodnia. W każdym artykule na portalu klub jagielloński kropka p l znajdziesz okienko zapisu na newsletter. Trzeci sposób to zaangażowanie w promocję naszych treści na YouTubie. Zostaw subskrypcję, daj kciuk w górę, napisz komentarz, udostępnij ten materiał. Mam nadzieję, że niektórzy z Was dali się namówić. Zachęcam do dalszego słuchania i oglądania.
No i wreszcie to, można powiedzieć, zmęczenie samą wojną. Polacy na samym początku e, wojny byli w tym obozie tych, którzy chcieli e, sprawiedliwego rozstrzygnięcia, czyli przede wszystkim zwycięstwa jednoznacznego Ukrainy bez żadnych ustępstw, ale widać ewidentnie, że w miarę upływu czasu te nastroje się zaczęły zmieniać. Polacy coraz częściej deklarują w badaniach opinii publicznej taki sceptycyzm co do tego, czy taki wymarzony scenariusz dla Polski jest realny i coraz częściej też w powiązaniu z tymi pierwszymi dwoma procesami, o których mówiłem, no uważają, że jakieś ustępstwa ze strony Ukrainy też być powinny i najlepiej tą wojnę po prostu już zamknąć. Więc to zmęczenie uchodźcami, zmęczenie Ukrainą i zmęczenie wojną to są takie trzy procesy, które myślę, że dają wiatru w żagle Konfederacji, Mentzenowi i nabijają jej procentów. Ale na tym nie koniec. Nie tylko do kwestii Ukrainy można sprowadzić dzisiaj te korzystne okoliczności dla, dla Konfederacji. Moim zdaniem bardzo Ważną pomocą, pomocną dłonią, można powiedzieć, wobec Mentzena, pomocną dłoń dał marszałek Szymon Hołownia, który w ostatnich miesiącach dość istotnie roztrwonił swoje polityczne poparcie. Hołownia startuje w tych wyborach po raz kolejny i widać ewidentnie, że stara się zagrać na tej samej nucie, stara się używać tych samych melodii co pięć lat temu, ale widać ewidentnie, że już no, jego publika w tą narrację nie do końca wierzy i po prostu szuka alternatyw. To właśnie na spadku poparcia dla Szymona Hołowni mocno żywi się Sławomir Mentzen i także dla spadku, także ten spadek Trzeciej Drogi jako formacji jest czymś, co napędza dzisiaj Konfederację. Z czego ten spadek wynika? Wynika przede wszystkim z tego, że część wyborców, która zagłosowała na Trzecią Drogę i zagłosowała na Hołownię w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zagłosowała dlatego, że szukała jakiejś alternatywy dla, dla popisu. Ta alternatywa, którą przedstawiała Konfederacja w tamtym czasie, była alternatywą rozważaną, ale na ostatnim, na ostatniej prostej tej kampanii Konfederacja popełniła błędy. Udało się zmobilizować wyborców Hołowni do tego, żeby właśnie oddali głos na tą, na tą formację. Dzisiaj ewidentnie mamy do czynienia z ucieczką tych wyborców, którzy właśnie w Mentzenie, w Konfederacji dostrzegają największą siłę, która jest wiarygodna w takim anty, <clears throat> antypopisowej narracji. Oczywiście Szymon Hołownia zapracował sobie nie tylko słabą kampanią, którą w zasadzie do tej pory nie prowadził, ale przede wszystkim miesiącami takiej polityki dość silnych ustępstw wobec Donalda Tuska, wobec Koalicji Obywatelskiej i po prostu wśród wielu jego wyborców stał się junior partnerem Donalda Tuska, a nie kimś, kto realnie ogranicza czy wpływa na politykę obecnego rządu. Także nie tylko ten zeitgeist, można powiedzieć, ukraiński, ale też ten wewnętrzny, prezenty też ze strony Szymona Hołowni Trzeciej Drogi pozwalają Konfederacji rosnąć. Wreszcie kolejny niezwykle ważny w wyborach prezydenckich argument to brak tego trzeciego, który mógłby zagrozić Mentzenowi. W każdych wyborach prezydenckich mamy taką sytuację, że pojawiają się kandydaci, którzy chcą zebrać ten elektorat protestu. Ten elektorat, który szuka czegoś nowego, który wiecznie mm, em, przechodzi od jednego kandydata do drugiego. Ten elektorat, który bardzo często nie interesuje się polityką na co dzień i który wskakuje, można powiedzieć, emocjonalnie w wybory najostatniej prostej. I to właśnie o ten elektorat bardzo często e, się toczy cała rozgrywka w kampanii, bo przecież nie o te twarde elektoraty, które wiedzą, na kogo zagłosować. I tak jak przed pięcioma laty ten elektorat protestu był przy Szymonie Hołowni. I tak jak wcześniej on był przy Pawle, Paw, Pawle Kukizie, tak dzisiaj ten elektorat też szukał czegoś nowego. Tym bardziej, że ta przestrzeń między PiS-em a Platformą e, zrobiła się e, dość znacząca. Ta polaryzacja widać, że jest w jakimś kryzysie. Badania między innymi Marcina Dumy pokazują, że już dawno ten popis nie był tak słaby i to tworzy pewną przestrzeń na właśnie tego kandydata trzeciego, który przychodzi z boku, zagospodaruje ten elektorat właśnie zmęczony tą popisową naparzanką. Wśród tych różnych kandydatów, którzy byli wymienieni, mieliśmy takie nazwiska jak generał Rajmund Andrzejczak, między innymi na jakimś etapie także rozważany był Krzysztof Stanowski jako taki kandydat, który chce zawalczyć o zwycięstwo, a nie tylko o udział w, w happeningu. Okazało się, że skoro nikt nie tej rękawicy, tej buławy nie podniósł, zrobił to Sławomir Mentzen, bo to właśnie on dla tego elektoratu, nazwijmy to protestu, jest dzisiaj najbardziej wiarygodnym protestem. Mimo że nie jest to postać nowa w polityce, sama Konfederacja nie jest nowa, to jawi się dla tego elektoratu jako no, coś najnowszego spośród tych wyborów, które są na stole. Wreszcie argument numer sześć. To dzisiaj zarówno Rafał Trzaskowski, jak i Karol Nawrocki pomagają Sławomirowi Mentzenowi. Dlaczego pomagają? Otóż e, wszyscy założyli, że jest oczywiste, że Sławomir Mentzen będzie miał duży elektorat, który jest ważny dla tych obydwu polityków, ale nie na tyle duży, żeby wejść do drugiej tury. A to oznacza, że pozyskanie elektoratu Mentzena będzie kluczowe do tego, żeby wygrać drugą turę, bo to właśnie w drugiej turze zawsze trzeba mieć poparcie szersze niż tylko swojego bazowego elektoratu. No i jaką strategię przyjął Trzaskowski i Nawrocki? No naturalnie starali się różne kampanijne narracje układać w taki sposób, żeby maksymalnie zbliżyć do siebie wyborców Konfederacji. Nie zostawiali tego na ten okres między pierwszą i drugą turą, dlatego że wiedzieli, że to może być niewystarczające, że wtedy taka operacja może zakończyć się niepowodzeniem, bo po prostu nie będzie, nie będzie to naturalne, będzie to sztuczne i nie da sukcesu. Dlatego od, można powiedzieć, bardzo wczesnego etapu kampanii wyborczej zarówno Rafał Trzaskowski, jak i Karol Nawrocki tak układali swoje wystąpienia, postulaty, aby one były miłe dla ucha Sławomira Mentzena. No i co się okazało? Okazało się, że to w pewnym sensie y, zagrało na korzyść kandydata Konfederacji, dlatego że wśród wielu wyborców pojawiła się taka myśl, no skoro mamy do czynienia z z takim zjawiskiem, że cała klasa polityczna zaczyna mówić językiem Mentzena, zaczyna wspierać jego, wspierać jego postulaty, wręcz ba, nagłaśniać je, no to po co mamy głosować na kopię, skoro możemy zagłosować na oryginał? I to jest moim zdaniem powód, dla którego dzisiaj te postulaty, które wcześniej były gdzieś w, traktowane jako marginalne, jako ekscentryczne, dzisiaj one weszły do mainstreamu i wśród właśnie ludzi o mainstreamowych poglądach e, zaczyna się taki proces e, e, traktowania Mentzena jako tego kandydata, który właśnie nie jest jakimś oszołomem, nie jest kimś z marginesu, nie jest kimś groźnym, kto by e, chciał tą polską demokrację zniszczyć. Wręcz przeciwnie, jest to kandydat, który mówił po raz pierwszy o postulatach, o których dzisiaj mówią inni znani, tylko że później. E, kolejna kwestia jest taka, że Ten, ta próba przyciągnięcia elektoratu Mentzena, ona powoduje, że też tego kandydata po prostu ani Nawrocki, ani Trzaskowski nie atakują i co więcej, nie atakują go także medialne zaplecza tych dwóch kandydatów. I to jest bardzo ważne, bo to daje przestrzeń Mentzenowi do tego, aby mówić głośno o tym, o czym chce, a nie broni się przed tym, przed czym bronić by się nie chciał. Kolejny argument numer siedem. To jest oczywiście słaba no, póki co kampania Karola Nawrockiego. Mówię słaba, ale nie chcę powiedzieć bardzo słaba, dlatego że to jest kandydat, który na razie nie zachwyca, który nie porywa, który nie elektryzuje, który nie mówi niczego, co by z nami zostało na dłużej, co z tych wywiadów można by było wyciągnąć jakoś, jako coś takiego smakowitego, coś, co by się poniosło i pokazywałoby jakąś nową jakość. Ta kampania jest po prostu bardzo poprawna. Karol Nawrocki jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, który w zasadzie mówi w taki sposób, jakby to czat G P T wygenerował po prostu przekaz, e, przeciętny przekaz Prawa i Sprawiedliwości w poszczególnych tematach. I ja mam wrażenie, że o ile można było zrozumieć tą strategię Nawrockiego w czasie, kiedy walczył o nominację, na, e, walczył o poparcie PiSu przed e, tą kampanią, o tyle na tym etapie, na którym jesteśmy, to zdecydowanie za mało. Niektórzy mówią, że tak y, musi zachowywać się Nawrocki, dlatego że jeszcze nie zdobył pełnego poparcia wyborców PiSu, ale moim zdaniem to jest ścieżka donikąd, bo właśnie y, problem polega na tym, że Karol Nawrocki od samego początku y, kierował swój przekaz do zbyt wąskiego grona elektoratu i przez to nie powstała, nie powstało takie wrażenie, że to jest coś takiego, co PiS odświeża, że to jest jakiś kandydat, który niesie ze sobą jakąś nową jakość. Więc myślę, że dzisiaj dla Sławomira Mentzena wybór tego kandydata okazał się być póki co bardzo pomyślny i to jest coś, co działa na korzyść Sławomira Mentzena. No i wreszcie podkreślmy efekt fali. To jest coś, co w wyborach szczególnie prezydenckich ma niezwykle doniosłe znaczenie. Dlaczego akurat w prezydenckich? Dlatego, że to są wybory wybitnie personalne. To są wybory, które bardzo często w swojej historii udowadniały, że bardzo łatwo jest wskoczyć na, albo może inaczej, nie tyle łatwo, co um, zdarzają się takie momenty, kiedy się wskakuje na falę i ta fala nagle zanosi kogoś pod sam szczyt i czasami z tej fali również można spaść na same dno. Bardzo często dzieje się tak dlatego, że w momencie, w którym jakiemuś kandydatowi rośnie poparcie, inni chcą się przyłączyć do tego obozu e, zwycięzców, e, i, a znowu inni chcą się odłączyć od obozu przegrywów i w taki sposób mamy do czynienia z bardzo dynamicznymi zmianami, dużo większymi niż w przypadku wyborów parlamentarnych, gdzie te amplitudy nie są aż tak duże. I widzieliśmy to zarówno w przypadku kampanii Pawła Kukiza, który w bardzo krótkim czasie miał taką absolutnie windę w górę, jak i w przypadku Bronisława Komorowskiego, który nagle tą windą zjechał na samo dno. I dzisiaj ten efekt kuli śniegowej jest przy Sławomirze Mentzenie. Część ludzi, która na niego dzisiaj chce głosować, to są osoby, które chcą głosować dlatego, że nagle okazało się, że w debacie publicznej dużo się po prostu o tym Mentzenie mówi, wszyscy zaczynają się tym interesować. To, że się zaczynają interesować, skłania innych do tego, żeby coś poczytać, zobaczyć i mm, oni też się dołączają, zachęcając kolejnych. I ta kula śniegowa dzisiaj spowodowała, że w ostatnim miesiącu ym, Sławomir Mentzen zyskał aż siedem procent. To jest naprawdę bardzo dużo. Średnia sondażowa z portalu Politico wzrosła z dwunastu na dziewiętnaście procent i wcale nie jest powiedziane, że jest to ostatnie słowo Mentzena, dlatego że badania C B O S pokazują, że ma on duży elektorat, który nie ma do niego jeszcze wyrobionego stosunku. I to jest właśnie ten elektorat, który można pozyskać, w przeciwieństwie do na przykład elektoratu negatywnego, którego zazwyczaj pozyskać nie ma. Nie, nie ma, nie ma jak. Dzisiaj to Karol Nawrocki ma dużo większy negatywny elektorat niż Mentzen i to powoduje, że wcale to poparcie, które dzisiaj notuje jeden ze współliderów Konfederacji, nie jest jego sufitem. No i wreszcie ostatni, ja bym powiedział taki najmniej intuicyjny powód, który e, chyba najrzadziej wybrzmiewa w debacie publicznej. Pewnie te argumenty, które już wymieniałem wcześniej, gdzieś tam mogliście spotkać, ja je tylko tak ładnie ułożyłem, wyklarowałem, dodając jakieś um, być może dodatkowe argumenty, ale ten um, ostatni punkt chciałbym, żebyście potraktowali naprawdę poważnie, bo mam wrażenie, że akurat ten argument jest jakoś niewystarczająco naświetlony. A ten argument polega na tym, że dzisiaj część wyborców Prawa i Sprawiedliwości decyduje się zagłosować na Sławomira Mentzena albo zrobi to w najbliższej przyszłości, dlatego że chce PiSowi pokazać żółtą kartkę.
Mam takie poczucie, że kiedy przed kilkoma miesiącami obserwowaliśmy poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości i widzieliśmy, że to poparcie jest na cały czas takim samym poziomie, jakim PiS, albo niewiele niższym niż to poparcie, które PiS miało podczas wyborów w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wielu wnioskowało, że tak naprawdę no, może PiS nie jest w jakiejś świetnej formie, ale też nie jest w tej formie najsłabszej, wręcz przeciwnie. Platforma Obywatelska, która się mocno zużywa, będzie miała za niedługo problem, dlatego że poparcie dla rządu spada i na pewno prędzej czy później to poparcie musi dla PiSu rosnąć. Więc to ta stabilność tego poparcia dla PiSu wielu, a przede wszystkim polityków PiSu, mam wrażenie, że uśpiła i dała taki sygnał, że nie trzeba tutaj wcale niczego fundamentalnego zmieniać. Wcale nie trzeba dokonywać jakichś istotnych zmian personalnych, programowych, wizerunkowych. Wystarczy grać te same kawałki cały czas. I mało kto zwrócił uwagę na raport Przemysława Sadury i Sławomira Sierakowskiego. To był raport sprzed paru miesięcy, w którym ci badacze <clears throat> badali stosunek elektoratów do poszczególnych partii politycznych. Wtedy ten raport koncentrował się na krytyce rządu. Raport nazywał się Ukryty kryzys władzy i w tym raporcie naturalnie punkt ciężkości został położony na tych wyborcach, którzy rozczarowani byli wyborcami, rozczarowani byli obecną koalicją rządową, ale mało kto zwrócił uwagę na to, że tam w takim małym fragmencie tego raportu było pokazane, że zmienia się lojalność wyborców Prawa i Sprawiedliwości. O ile to poparcie dla PiSu było jeszcze wciąż stabilne, tak można było zauważyć, że dla dużej części wyborców Prawa i Sprawiedliwości obecna kondycja tej partii nie jest satysfakcjonująca, że zbyt mało się dzieje, że ta partia nie przeszła jakiegoś takiego odświeżenia. I dzisiaj to, co obserwujemy, to można powiedzieć, że taką sytuację, w której to Sławomir Mentzen jest świetnym sposobem na to, żeby dla wyborców PiSu e, być takim miejscem, gdzie bezpiecznie można PiSowi pokazać żółtą kartkę. Czyli jest to taki trochę mechanizm, który wyborcy PiSu zastosowali już w czasie wyborów do Europarlamentu. Też mało kto na to zwrócił uwagę. Bardzo wielu wyborców zagłosowało nie na tych kandydatów, którzy byli na pierwszym miejscu na listach wyborczych, na tych kandydatów, których chciał umieścić tam Jarosław Kaczyński, tylko właśnie na tych bardzo często z dalekich miejsc, ku pewnie rozgoryczeniu Kaczyńskiego, który miał inną wizję tego, kto powinien się znaleźć w Europarlamencie. I to pokazuje, że ta władza dzisiaj e, liderów PiSu i przede wszystkim prezesa Kaczyńskiego nad jego elektoratem nie jest już tak silna, jak była wcześniej. I e, to może oznaczać, że duża część jeszcze wyborców PiSu może podążyć tą ścieżką, że w pierwszej turze może oddać głos na Sławomira Mentzena, bo ma poczucie, że ten Karol Nawrocki nie jest kandydatem, który im się podoba, a ostatecznie i tak w drugiej turze na tego kandydata mogą przecież zagłosować. Czyli można powiedzieć, że jest to taki sposób niskokosztowy dla tych wyborców, aby pokazać, że coś w PiSie jest po prostu nie tak. Żeby opisać tą sytuację jakoś metaforycznie, powiedziałbym, że jest taki typ ludzi, którzy przebywają w związkach, które niekoniecznie ich satysfakcjonują, ale nie chcą z nich zrezygnować, nie chcą pójść w nieznane, nie chcą postawić tego ostatecznego krzyżyka do czasu, dopóki nie będą mieli pewnej alternatywy. I być może jesteśmy w takim niebezpiecznym dla PiSu momencie, w którym część wyborców była przy tej partii nie dlatego, że bardzo tego chciał, ale dlatego, że po prostu nie było lepszej alternatywy. Dzisiaj największe zagrożenie dla Prawa i Sprawiedliwości i dla Karola Nawrockiego polega na tym, że pojawiła się osoba, a za nią także i formacja, która sprawia wrażenie poważnej alternatywy. Gdybym miał rację, gdyby się okazało, że tych wyborców jest więcej, to oczywiście dla samego Karola Nawrockiego nie byłaby to jeszcze bardzo zła informacja, bo przecież jeżeli ci wyborcy chcą w drugiej turze głosować na e, Nawrockiego, no to przecież to jest dla tego kandydata bardzo dobra informacja. No ale problem polega na tym, że jeżeli tych ludzi będzie wystarczająco dużo, to może się okazać, że niechcący ta żółta kartka już w pierwszej turze będzie kartką czerwoną.
Klub Jagielloński. Wizja prawicy przyszłości.